Witaj w serwisie Caremedis. Dzisiaj omówię temat, jak wspierać rehabilitację seniora. Osoby starsze coraz częściej skarżą się na pogorszenie stanu zdrowia. Jest to związane nie tylko z rozwijającymi się chorobami przewlekłymi, ale też obniżoną zdolnością regeneracji organizmu, zmianami związanymi z wiekiem, ale też często z siedzącym trybem życia. Osoby w podeszłym wieku są bardziej narażone na urazy, przeciążenia, złamania czy zwichnięcia. Seniorzy poruszają się wolniej, a ich ruchy są zdecydowanie coraz mniej pewne i precyzyjne. Dlatego też coraz więcej osób decyduje się na rehabilitację, fizjoterapię, a także zabiegi z zakresu fiz-, przepraszam. Dlatego też coraz więcej osób decyduje się na rehabilitację, fizjoterapię, a także na zabiegi z zakresu fizykoterapii. To kwestia nie tylko poprawy sprawności fizycznej, ale też ogólnego stanu zdrowia. Co ważne, z pomocy może skorzystać każda, każda osoba, nie tylko ta, która potrzebuje jej przez uraz, chorobę i tym podobne. Wsparcie rehabilitacji seniora to ważne zadanie dla osoby, która sprawuje nad nim opiekę. Jeśli starsza osoba potrzebuje rehabilitacji, opiekun powinien udać się z nią na wizytę do specjalisty. Przed ustaleniem planu, planu rehabilitacji seniorów bardzo ważna jest pełna diagnostyka pacjenta, która opiera się na testach, szczegółowych badaniach, ocenie z zakresu ruchu, ale też na kompleksowym wywiadzie medycznym. W przypadku rehabilitacji osób starszych nie zawsze chęć odzyskania sprawności przekłada się na pełen sukces. Coraz częściej seniorom brakuje po prostu chęci i motywacji. Szczególna niechęć charakteryzuje te osoby, które wcześniej były samodzielne i mimo podeszłego wieku dobrze funkcjonowały, ale niespodziewanie doznały urazu lub pogłębiła się u nich choroba. Jakakolwiek aktywność potrafi sprawić, że nawet osoby, które wcześ-, które, nawet osoby wcześniej zgaszone i przybite dostrzegają, że własną pracą mogą naprawdę poprawić swoje zdrowie i samopoczucie. Dzięki ruchowi zmienia się w organizmie biochemia, wydzielają się endorfiny, które są odpowiedzialne za dobre samopoczucie psychiczne. Czasem, czasem dla seniorów rehabilitacja to, to też okazja do wyjścia z domu, do spotkania ludzi, którzy znajdują się w podobnej sytuacji.
Patrzenie, jak rówieśnikowi obok udało się wykonać ćwiczenie albo zobaczenie kogoś, kto niedawno miał problem z poruszaniem się, a teraz samodzielnie chodzi, jest naprawdę bardzo motywujące. Wielu opiekunów zastanawia się, w jaki sposób pomóc bliskiej osobie znaleźć motywację do ćwiczeń. No i nie jest to łatwe, ale są sposoby, które mogą zadziałać na każdego seniora, bez względu na jego charakter i nastawienie. Przede wszystkim podstawą jest empatia. Nie ma porozumienia bez zrozumienia. Jeśli chcemy kogoś zmotywować, to powinniśmy najpierw sami postarać się pojąć, o co mu tak naprawdę chodzi, czego, jak się czuje, czego potrzebuje. To prosta rzecz, a daje największe wsparcie i najlepiej otwiera na szczerą rozmowę. Nie można też zapominać o szacunku, ponieważ każdy człowiek ma prawo do stanowienia o sobie i do poszanowania swojej godności. Także, a może szczególnie starsza osoba słabsza, która jest zależna od czyjejś opieki. Wie to każdy, ale czasem no, nieświadomie można popełniać błędy, na przykład odnosić się do chorego jak do dziecka w sposób protekcjonalny, z wyższością. Co więcej, no warto cieszyć się sukcesami. Jeszcze raz. Co więcej, warto cieszyć się sukcesami. Każde nawet małe osiągnięcie w pracy nad sobą to okazja do radości. Warto je zauważyć, nazwać, pogratulować wytrwałości. Koniecznie trzeba też zrealizować zamiar, który był celem pracy. Warto przy tym pamiętać, że rehabilitacja nie jest łatwa. Są sukcesy, ale są też porażki. W pracy nad wyzwaniem zawsze pojawiają się trudniejsze chwile, jakieś kryzysy. Ustalić, co zrobicie, gdy będzie trudniej. Warto także wspomnieć o wsparciu starszej osoby, która musi leżeć. Jeśli opiekujemy się seniorem, który... Jeszcze raz. Warto także wspomnieć o wsparciu osoby starszej, która musi leżeć. Jeśli opiekujemy się seniorem, który jest całkowicie zależny i prowadzi leżący tryb życia, nie umie samodzielnie zmieniać pozycji w łóżku, należy koniecznie pamiętać o tym, aby jego, aby jego pozycja podczas leżenia była prawidłowa. Zapobiegamy w ten sposób odleżynom, a także przykurczom w stawach. Propos odleżyn warto też zaopatrzyć się w materac przeciwodleżynowy. W przypadku zaburzeń poznawczych, na przykład u chorych po udarze mózgu, odpowiednie ułożenie ciała normalizuje nieprawidłowe napięcie mięśni. Chory oczywiście w miarę możliwości nie powinien zbyt długo leżeć na plecach. Wskazane jest układanie go na boku jednym, na drugim, a także na brzuchu. Ważną rzeczą, także ze względu na bezpieczeństwo pacjenta, jest spożywanie posiłków w pozycji siedzącej. Stopniowo, jeśli nie ma ważnych przeciwwskazań, dobrze jest sadzać pacjenta ze spuszczonymi z łóżka nogami. Najlepiej, żeby stopy były oparte na podłodze. W przypadku osób, które mogą dłużej się, przepraszam, w miarę możliwości, w miarę rosnących możliwości, należy sadzać pacjenta w fotelu. Jeśli nie ma większych przeciwwskazań, w przypadku osób, które mogą dłużej siedzieć, zdecydowanie lepiej jest zapewnić im możliwość siedzenia poza łóżkiem, w fotelu lub na wózku inwalidzkim. Podsumowując, no, ważna jest aktywizacja i motywowanie osoby chorej do możliwie maksymalnej samodzielności. Jeszcze raz. Podsumowując, ważna jest aktywizacja i motywowanie starszej osoby do możliwie maksymalnej samodzielności. Wielu opiekunów z troski stara się wyręczać seniora i w ten sposób ogranicza jego aktywność. Generalną zasadą nowoczesnej rehabilitacji i aktywnej opieki domowej jest maksymalne motywowanie starszej osoby do samodzielności w czynnościach samoobsługowych. Opiekunowie mogą pomagać, ale nie wyręczać w wykonywaniu takich czynności jak jedzenie, mycie, ubieranie się czy korzystanie z toalety. Bywa to trudne, szczególnie gdy opiekujemy się kimś bliskim. Z tego powodu e, warto przemyśleć skorzystania, skorzystanie z usług fizjoterapeuty, który będzie przychodził do domu chorego, e, lub z czasowego pobytu pacjenta w profesjonalnym ośrodku rehabilitacyjnym. Zespół specjalistów potrafi zmotywować seniora do większej samodzielności, a rodzina i opiekunowie mogą podpatrzeć, nauczyć się, jak fachowo wspierać jego rehabilitację w warunkach domowych. Dziękuję za obejrzenie wideo na temat, jak wspierać rehabilitację seniora i zapraszam do dalszej edukacji.